Aż może zabraknąć słów, jak posłucha się takich historii. Ta kobieta urodziła się z piórem w ręku. Jej czytelnicy tego dowodem.
Skończyłam studia w Warszawie, pracowałam potem w Warszawie. Poznałam swojego obecnego męża właśnie w pracy w Warszawie i pewnego dnia on mi po prostu oznajmił, że planuje wyjechać za granicę do pracy. Więc no, pojechałam za nim.
I trwa to już pięć lat. W międzyczasie Kasia Dawidowska, pseudonim KatieDavids, odkryła w sobie talent. W czasach szkolnych nie przepadała za językiem polskim, a teraz jest cenioną pisarką. Co należy podkreślić, to ostrudzianka. Rówieśnicy z pewnością ją pamiętają. Uczyła się w szkole podstawowej numer jeden, następnie ukończyła gimnazjum numer jeden i liceum ogólnokształcące numer jeden.
To wyszło całkowicie spontanicznie, ponieważ pojawił się COVID, tak, pojawiła się pandemia. Miałam troszeczkę więcej wolnego czasu, aktualnie mieszkałam w Islandii i po prostu z mężem pojechaliśmy na wycieczkę na Sycylię. I tam podczas spaceru na plaży dosłownie wpadł do głowy mi pomysł na napisanie książki Ocalonych.
Pisarski debiut przyniósł nieoczekiwane sympatie czytelnicze i poszło z górki. Wenę do pisania czerpie głównie z podróży, które są jej drugą miłością. Jest wielbicielką powieści historycznych oraz gatunku fantasy. Jej debiutem była powieść dla młodzieży Ocaleni. W swoim dorobku literackim posiada także kryminał Po właściwej stronie oraz jego kontynuację Zatarty trop. Już niedługo ukaże się kolejna powieść.
Mniej więcej za dwa miesiące się ukaże. Na razie nie chciałabym zdradzać tytułu. Na pewno będę to też na, na Facebooku, na Instagramie, tak wiadomo, promować. Będę ogłaszać, jak się tylko ukaże. To będzie z kolei thriller. Też oczywiście z wątkiem kryminalnym, ale jednak będzie przeważan, w przewadze taka tajemniczość. Ogólnie, ogólnie rzecz ujmując, po prostu tajemnicza atmosfera w pewnym zamkniętym siedlisku.
Tajemniczy i my pozostaniemy, nie zdradzimy fabuły poprzednich publikacji, z przekonaniem, że sama znajomość autorki skutecznie zachęci do lektury, a ta warta jest uwagi, co potwierdzili posiadacze danych tytułów. Prośba o autograf jest tu jak najbardziej wymowna.